W sercu Wawelu błyszczy coś niezwykłego. Złota kopuła kaplicy Zygmuntowskiej, jak ognisty punkt nad królewskim grobem, to nie złocenie sztuczne. To prawdziwe, cienkie jak papier złoto, przyklejone na liście. Odbija słońce i duszę przodków. Legenda głosi, gdy złoto matowieje, Polska stanęła w obliczu tragedii. 1939, 1981 i teraz? Czy znów widzisz ten blask? Blask przyciąga spojrzenia. Czy to tylko architektura? Czy może duchowy tarcz i ostrzeżenie? Czy złoty dach Wawelu znów ostrzega?
Co o tym sądzisz? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Zostaw lajka i subskrybuj kanał, jeśli chcesz wiedzieć więcej niż inni.